Witam Państwa bardzo serdecznie. Igor Bogaczynski oraz Mateusz Gościniak z Międzyszkolnego Klubu Lekkoatletycznego Jarocin, dziś na kanale Jarocin po parysku. Dzień dobry, witam panowie.
Dobry.
Dzień dobry, witam Państwa, witam.
I Igor, zaczniemy od Ciebie. Widzę, że jesteś lekko, lekko speszony, ale zrobiłeś jakiś sukces niemały, więc postanowiłem od ciebie zacząć. No mija prawie tydzień od tego startu w Toruniu, dla ciebie szczęśliwego. Powiedz, jak się czujesz na tydzień od tych wydarzeń i ile przyjąłeś gratulacji?
No, czuję się fajnie, szczęśliwy dosyć. Gratulacji przyjąłem mnóstwo, nawet od osób, o których się nie spodziewałem, że kiedykolwiek dostanę gratulacje. A w sumie to ja zawsze miałem tak, że po jakimś dużym sukcesie, tam tydzień, 2 tygodnie później już totalnie zapomniałem o tym i po prostu idę dalej. Już nie.
No tak, to jest raczej zdrowe, bo chodzi o to, żeby ta sodówka nie uderzyła, ale też to, co mówisz, to też wpaja ci trener Mateusz, żeby nie oszaleć trochę?
Nie, ja myślę, że sam to bardzo dobrze kontroluję i nie potrzebuję nikogo, żeby mi to uświadamiał.
No właśnie, ale też jesteś przyzwyczajony, można powiedzieć, do sukcesów, bo jednak one przychodziły tak jak ten czas płynął i te zawody były rozgrywane, ale jednak trzeba przyznać, że na to, co osiągnąłeś, to dzisiaj jest największy sukces i chyba z takiego sportowego punktu widzenia należy się chyba cieszyć. Dobry punkt wyjściowy chyba dla ciebie. No, Igor, jeszcze powiedz ty.
A to ja mówię. <laughs> Co teraz?
Punkt wyjściowy, ten srebrny medal, tak z takiego sportowego, fachowego punktu widzenia, jakbyś to ocenił.
W sumie jakbym to ocenił, no nie spodziewałbym się chyba, że na nowym dystansie po trzeciej próbie zdobyć ten srebrny medal seniorski i rozdzielić dwóch olimpijczyków na podium, no to jest szok, no.
<laughs>
Szczerze nie byłem jakoś specjalnie nastawiony, żeby osiągnąć coś dużego w tym roku na hali. Jakoś tak na luzie do tego podszedłem, ale kiedy pierwszy raz pobiegłem do 400 i zacząłem dobry wynik, to mówię, kurczę, może coś z tego będzie.
No właśnie, bo już w tych eliminacjach, które też można oglądać w internecie, już wygrałeś te eliminacje, to już gdzieś tam się zapaliła ta lampka, że to może być dobry start?
Szczerze?
Oczywiście.
Nie byłem jakoś nastawiony mega na finał, ponieważ jakby myślałem tak w głowie, że może po tych eliminacjach będę na tyle zmęczony, że w finale jakoś nie dam rady super pobiec, ale jakoś się udało. Nie sądziłem, że po takich trzech startach będę w stanie jakby to wszystko wytrzymać.
Super.
To też szok.
Okej, no to spytajmy teraz Mateusza. Mateusz bardzo lubił udzielać wywiadów z tego co pamiętam. Mateusz, z twojego punktu widzenia, bo ja tutaj przytoczę też słowa Pawła Witwickiego z Gazety Jarocińskiej, który napisał, że Igor to sensacyjny wicemistrz kraju i był takim, okazał się czarnym koniem w ogóle tych zawodów. Ty również oceniasz to w ten sposób?
No sensacyjny dla wszystkich, którzy są wokół nas. Tak naprawdę co my zrobiliśmy, to tak naprawdę wiemy tylko my. Inaczej, od początku tak naprawdę sezon halowy traktujemy zawsze jako przerywnik. My jako w Jarocinie, oczywiście Igor jest szkolony w kadrze narodowej, zgrupowania ma na hali, ale tak naprawdę my cały okres zimowy, jeżeli jesteśmy w Jarocinie, to trenujemy na dworze. Więc te szybkości, ten trening, te obciążenia nie mogą być takie, jakie byśmy oczekiwali, oczywiście ze względu na kontuzję, no i na tą pogodę, jaką mamy. Więc to było wszystko takie, można powiedzieć, asekuracyjne. Stwierdziliśmy, że 200 metrów jest duże, duże ryzyko, żeby się przygotować tutaj na dworze, gdzie temperatura jest około 0 stopni, więc stwierdziliśmy, może spróbujemy to 400, gdzie w kontekście tak naprawdę, no już chyba już teraz nie, musimy pokazać, otworzyć te karty, że no nie ukrywamy, że to jest nasz już przyszłościowo docelowy dystans. Nie ma co ukrywać już, myślę, że już rywale już o tym wiedzą. Chcieliśmy trochę jak najdłużej się z tym ukrywać, no ale już wyszło, tak? Zobaczymy jeszcze, co będzie w sezonie letnim. Mamy Mistrzostwa Europy młodzieżowców, jaki dystans wybierzemy. Do Mistrzostw Polski halowych jeszcze było 200 metrów. Teraz no zobaczymy. Jeszcze mamy 4 dni, żeby się zastanowić, bo mamy 4 dni jeszcze wolnego i zaczynamy przygotowania do sezonu letniego. No i tak jak mówię, no przygotowania były, no uważam, że bardzo dobre, no tylko, że no, nie spodziewaliśmy się, że aż taki wynik jesteśmy w stanie pobiec, bo inaczej, medal medalem, nieraz medal daje taki wynik, innym razem inny, a tak naprawdę no, wynik, który pobiegł Igor, to jest kosmiczny, tym bardziej, że jeszcze to jest poparte medalem, no to już w ogóle ekstra. No, 46 sekund na hali biegać, czapki z głów. To boję się, będzie na...
Tak jest. Tak jest. Sorry.
Tak jest, masz rację, czapki z głów. Zanim Igora zapytam o jego początki i o to, jak to wszystko się zaczęło, to jeszcze chciałem się zapytać o Międzyszkolny Klub Lekkoatletyczny Jarocin, bo tak naprawdę można powiedzieć do tego momentu był mało znany chyba ten klub lekkoatletyczny w Jarocinie. Co ty możesz powiedzieć o tym klubie i czy cieszysz się, że może dzięki temu właśnie gdzieś tam wypłyniecie troszeczkę wyżej?
No, tak naprawdę mało znany może był tutaj u nas w okolicy, w świecie lekkoatletyki. To od 5 lat funkcjonuje klub i tak naprawdę w swoim dorobku mamy, żeby nie przesadzić, powyżej 30 medali mistrzostw Polski. Mamy dwóch reprezentantów na Mistrzostwach Świata Juniorów, Igor i Roxana, na Mistrzostwach Europy, na meczach międzynarodowych. Tak naprawdę Roxana jest wypożyczona do AZS-u Poznań, ale rok temu ona trenuje jeszcze z nami, u nas w grupie ze mną medal seniorowski w skoku w dal zdobyła, więc tak naprawdę no, nie ukrywajmy, jeżeli chodzi o współzawodnictwo, no to od kilku lat jesteśmy najlepszym klubem w powiecie jarocińskim, więc ten klub, no mówię, może tu w okolicy nierozpoznawalny, ale myślę, że w świecie lekkoatletyki rozpoznawalny, więc mówię, no mamy,
Okej, ale też tutaj nie unikniemy jakby tematu też pieniędzy i inwestycji, bo jednak te starty kosztują, suplementację i te wszystkie rzeczy, które związane są z dobrymi startami. Powiedz, na jakim poziomie jest finansowany ten klub?
chcemy rozmawiać na temat pieniędzy, naprawdę? <laughs> Myślę, że nie, że inaczej.
<laughs> Przydałby się sponsor, rozumiem.
Sponsor jest tak naprawdę, mamy oczywiście samorząd nas wspiera, ale to nie są takie środki, które tak naprawdę zaspokajają budżet naszego klubu. Tak naprawdę największymi sponsorami u nas w klubie to są no, rodzice.
Mhm.
Czy to jest tata Igora, czy to jest mój ojciec, <clears throat> czyli prezes i wiceprezes w klubie.
Rodzice.
Tak naprawdę największe wsparcie jest tutaj. No. Myślę, że nie ma sensu rozmawiać o pieniądzach. Oczywiście takie starty i jeżeli mamy takich zawodników na takim poziomie, to są naprawdę, to są pieniądze kolosalne. To są zgrupowania, to są wyjazdy, hotele, odżywki, fizjoterapeuci.
No właśnie.
To tak naprawdę już musi być poukładane wszystko, a tak naprawdę to jest 19-latek, który walczy jak równy z równym z mistrzami olimpijskimi, więc
Tak.
nie ukrywajmy się, no za chwilę na pewno już teraz odzywają się kluby, no, które będą tak naprawdę chciały pozyskać Igora, no bo to jest tak naprawdę tak.
No i tak to wygląda, tak, nie oszukujmy się.
Ja zawsze mówiłem i to się trzymam do końca tego, jak zakładałem klub, zawsze kto ze mną rozmawiał, mówiłem, że dla mnie nie liczy się zawodnik, który będzie mistrzem Polski do 16 roku życia. Zawsze pamiętam, jak Igor się frustrował, jak w wieku 16 lat, jak do mnie przyszedł, jak był młodzikiem i był 17 na mistrzostwa Polski i ludzie mówili, no tam ten Bogaczyński to niewrośnięty, nic z niego nie będzie. Tak naprawdę z roku na rok, 2 lata później już został mistrzem Polski na 100 i na 200 metrów, tak? 3 lata później został powołany na mistrzostwa świata, więc tak naprawdę ja zawsze mówiłem, że nie interesuje mnie zawodnik, który biega w kategorii młodzika, tylko chciałbym mieć zawodników, którzy będą reprezentować nawet czy to Polskę, czy nasz klub, czy już pójdą dalej, bo w pewnym momencie i tak ci zawodnicy muszą odejść, bo jak pójdą na studia, to będą musieli odejść, no żeby jako seniorzy biegali, bo tak naprawdę w naszym sporcie, czy to jest lekkoatletyka, czy inny sport, powinno to być najważniejsze. Nie tu i teraz, że zawodnik jest fajnie, że są te wyniki w wieku 16 lat, to super, naprawdę, ale tak naprawdę no, zabawa zaczyna się od wieku seniorskiego, tak? I wtedy zawodnik pokazuje swoją klasę.
Mhm.
Ja jestem tego, oczywiście mogę się mylić, ktoś może się ze mną nie zgadzać, ale ja zawsze mówię,
Okej, dziękuję.
że mam zawodników, medalistów w wieku 16 lat, bo też takich mieliśmy, ale chciałbym mieć takich właśnie medalistów jak Igor czy Roxana w wieku seniorskim.
Igor, zaraz do ciebie wrócimy, Mateusz, jeszcze, a Igor, no to skoro już zostało wspomniane te twoje początki, to powiedz, jak to wyglądało, dlaczego wybrałeś ten sport, jak to się zaczęło w ogóle?
Zaczęło się bardzo zabawnie w sumie, bo początek mój ze sportem to było 5 lat grania w piłkę nożną i po jakimś czasie mi się to trochę znudziło i w sumie to chyba to mój tata był, wyszedł dla mnie z taką alternatywą, żeby może zacząć tą lekką atletykę. Bo kiedy jeszcze nie było klubu, to tam z trenerem trenował mój brat. I wyszedł z taką alternatywą, że może z bratem będziesz jeździł i może ci się spodoba. Ja tak powiedziałem, no dobra, okej, tam spróbowałem. No początki to były koszmarne. Masakra, po prostu ciężkie to było dla mnie. Nie wiem sam czemu, po prostu jakiś taki bardzo leniwy byłem chyba. Ale po jakimś czasie rzeczywiście mi się to spodobało. I zacząłem się w to bardziej angażować, coraz częściej przyjeżdżać, nawiązywać tam lepszy kontakt z osobami z grupy, z trenerem, no i tak jest aż do teraz.
Ale to jest tak, że ty jakby no, musisz kochać to, co robisz, bo jednak jest to poświęcenie, bo kibic jakby widzi tylko ten suchy wynik i ten medal, a tak naprawdę to są godziny, godziny ciężkich treningów i wyrzeczeń. Powiedz, jak wygląda twój tydzień pracy, oczywiście biorąc pod uwagę również szkołę i jakby sposób odżywiania i to o ile wiele rzeczy musisz pamiętać.
Pamiętaj, że wszystkich tajników,
Trener się uśmiecha, jak powiedziałem o diecie. Trener się uśmiecha, jak powiedziałem o diecie. <laughs>
nie mówię, że wszystkich tajników nie zdradzał treningowych naszych, bo na pewno rywale są.
No tak, nie, wszystkich nie, wszystkich nie. Jak często trenujesz i jak te treningi twoje wyglądają? Od tego zacznijmy.
No trenuję prawie codziennie, 6 razy w tygodniu. Czasami się zdarzy, że jeden dzień wolnego, ale to już święto.
<laughs>
Łączę to w sumie tak, że rano jadę do szkoły, po szkole od razu idę na trening i po treningu jadę do domu. To jest około tak 18, 17, jestem w domu dopiero.
Okej, ale starasz się jednak trzymać dietę i starasz się myśleć o tym, co jesz, czy jesteś świadomy jakby na tym poziomie, bo to też chyba jest ważne, wydaje mi się. Czy po drodze McDonald's?
To ja może się teraz wtrącę tak naprawdę.
Proszę bardzo.
No tak jak mówiłem, myślę, że od roku dopiero Igor jest tak, może jeszcze nie w 100%, ale świadomy tego, jak ważną rolę w życiu takiego wyczynowego sportowca, jak ważnym aspektem jest dieta, regeneracja, chociaż regeneracja to myślę, że tu jest akurat w 100% świadomy kwestii regeneracyjnej, tam mówię, różnego rodzaju zabiegi stosujemy. No i oczywiście suplementacja też poparta z konsultacjami z dietetykiem, bo tak naprawdę na tym poziomie jest ważne żywienie, ale żywienie myślę, że to akurat mama Igora czy tata są świadomi i to jest też w 100% poukładane. Tak naprawdę no, sukces takiego kalibru, no to musi być wszystko poukładane. Oczywiście to nie jest w 100% jeszcze idealny zawodnik, jaki bym chciał, żeby był. Ja popełniam błędy, on popełnia błędy i mi się wydaje, że to jest jeszcze do poprawy, chociaż najważniejsze w tym wszystkim jest to, że akurat pod względem treningowym to jesteśmy do grani w 100%. Wiemy, jakie obciążenia potrzebne są, jakie nie, co Igor lubi, czego nie, więc myślę, że pod tym względem to akurat jak mało kto jesteśmy dograni. No i kwestia, mówię, suplementacji to oczywiście ta suplementacja, jestem też daleki od tego, uważam, że ta suplementacja powinna być dostarczana z pożywieniem, mniej tej właśnie w kwestii odżywek, ale oczywiście też stosujemy. Okresowe badania krwi, badania wydolnościowe to w kadrze i tak naprawdę jest wszystko poukładane i myślę, że tak naprawdę ten tandem to tak działa, zawodnik, trener, rodzice, klub i jak to wszystko jest tak poukładane, jest jakaś synergia między nami, to to ten rower tak naprawdę jedzie, te tryby
Tak jest. Myślisz, że ten sukces jest takim fajnym nawiązaniem do tych sukcesów, które osiągał czy Jacek Bocian, przecież z Olimpijczyk Sydney, też przychodzi mi do głowy Marzena Kościelniak, która też była mistrzynią Polski.
działają.
Gdzieś była taka przerwa pokoleniowa, dzisiaj jest Igor. Być może za chwilkę wejdą kolejni zawodnicy?
Tak naprawdę była przerwa i to dosyć dużo, bo tak naprawdę no, klub od 5 lat istnieje w Jarocinie i jeżeli chodzi o Jarocin, to tak naprawdę no, byli lekkoatleci z Jarocina, ale typowo z klubu jarocińskiego ich nie było. No, tak naprawdę no, co ukrywać, no, jeszcze jeżeli chodzi o klub jarociński, no to nie mieliśmy żadnego olimpijczyka, no, więc jeszcze myślę, że wszystko przed nami. Olimpijczycy byli z ziemi jarocińskiej oczywiście, ale jeżeli chodzi o klub jarociński, no to nie, oczywiście nie wychodzimy tak daleko w przód.
Tak, tak.
Mam jakieś cele na rok, za 2 lata, ale w ogóle nie pompujemy balonika. Tak jak mówił Igor już, od poniedziałku przebijamy balon, twardo stąpamy po ziemi i jedziemy dalej. To nie jest w ogóle, nie, brzydkie słowo, nie podniecajmy się. To jest jeszcze...
Nie podpalacie się, tak, no dokładnie. To jest zdrowe podejście, oczywiście, że tak. A wspomniałeś o tych planach, to na koniec jeszcze opowiedzcie o tym, jakie są najbliższe plany i jak to będzie wyglądało.
No mówię, ten rok jest, to może Igor jeszcze powie, nie chcę za niego cały czas mówić, ten rok trudny jest, bo Igor ma maturę, więc musimy pogodzić naukę, zgrupowania. Tak naprawdę nie ukrywajmy się, te zgrupowania są potrzebne i to jest właśnie, to jest najgorsze w tym wszystkim, że jeszcze nie mamy takiej czystej głowy, żebyśmy mogli super, super i może nawet to jest też na plus, że nie jesteśmy tylko zafiksowani na ten sport, że coś tam jest z tyłu głowy. No, nauka najważniejsza, no sport pogodzić to musimy, wiadomo, to jest jeżdżenie do szkoły rano, później jakiś obiadek, trening, regeneracja, nauka. No i to jest jednak, tu mamy gorzej niż ci wyczynowi sportowcy, którzy mogą się typowo zająć sportem, tak?
No tak.
Sport, regeneracja, no ale myślę, że to pokładamy. No najgorsza w tym wszystkim będzie w tym roku wpleść to maturę, bo jeden obóz na pewno nam wypadnie ze względu na maturę. Mamy Mistrzostwa Europy Młodzieżowej, to jest najważniejsza impreza dla nas.
Igor, no tak, mów, mów.
Do tego się szykujemy. Co będzie dalej, co będzie wcześniej, nie będziemy tego na razie zdradzać, bo nie wiemy. Tak naprawdę docelowa impreza Mistrzostwa Europy Młodzieżowej i do tego się szykujemy, ale na to, no to może zostawimy wam, Państwu, jakąś niespodziankę. Troszeczkę w niepewności podtrzymamy.
Igor, rozumiem, że po maturze AWF, czy mylę się?
Ojej.
Nie, nie, nie. Szczerze, jeszcze do końca o tym nie myślałem, ale chyba raczej na pewno nie AWF.
O, dobrze. Życzę dobrych wyników na maturze, później również na egzaminach wstępnych. Tobie, Mateusz, też gratuluję sukcesu kolejnych wychowanków i dziękuję panowie za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiamy.
Dziękuję.
Dziękuję, cześć.